W Kielcach w 97. rocznicę powstania Policji Państwowej odbyły się obchody Święta Policji Garnizonu Świętokrzyskiego. W uroczystości wzięli udział m.in. przedstawiciele władz państwowych, samorządowych oraz Komendy Głównej Policji. Wyrazy uznania za wymagającą służbę złożył policjantom komendant wojewódzki Policji w Kielcach inspektor Dariusz Augustyniak.
Policjanci codziennie mierzą się z niebezpieczeństwem i problemami zwykłych ludzi. Stoją przed dylematami i trudnymi wyborami. To służba jak żadna inna wymagająca siły, konsekwencji, sprawności i umiejętności zrozumienia drugiego człowieka.
Stróże prawa z naszego regionu zostali uhonorowani medalami za długoletnią służbę przyznawanymi przez prezydenta RP oraz odznakami Zasłużony Policjant przyznawanymi przez ministra spraw wewnętrznych i administracji. Wyróżnieni zostali także nagrodami prezydenta miasta Kielce. Podczas uroczystości na Placu Zamkowym wręczone zostały również akty mianowania na wyższe stopnie policyjne. Obchody Święta Policji Garnizonu Świętokrzyskiego zakończyła defilada oraz występ Orkiestry Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach.